O, to jestem ja. Tu jestem ja.
No, tu wyglądasz prawie tak, jak y, kiedy cię poznałem.
A, to byłam w szkole.
Prawie. Mówię.
O, i tu mleczko jem ja.
<laughs>
A to jest tata.
Z Sylwią współpracuję od siedmiu lat, kiedy ją to poznałem i obecnie Sylwia jest moją partnerką życiową. Jest y, osobą bardzo odpowiedzialną, y, ale ciągle goniącą za nowymi wyzwaniami. Robimy piękne rzeczy, ale nie kończąc jednej, Sylwia już ma pomysł na kolejne, następne zadania.
Byłam zuchem, później harcerzem i później drogi moje z harcerstwem się rozeszły. Po wielu latach, już jako matka dwójki dzieci, chodziłam na zbiórki zuchowe synów i to mi się spodobało, bo i tak byłam, i tak pomagałam. Szkoda mi było właśnie tych zuszków, że oni już nie mają gdzie dalej y, tą drogą harcerską iść, bo w Platerówce nie było w ogóle drużyny harcerskiej. No pomyślałam, no i założyłam piętnastą drużynę harcerską Lipczanie. Przód, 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 kochana, bok, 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 kochana, tył, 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 kochana, do samego rana.
Kochana, bok, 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 tył, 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 kochana do samego rana.
Druhna Sylwia jest bardzo miłą osobą, zawsze ma dla nas czas, zorganizuje z druhem masę ciekawych wycieczek.
Przód, kochana, bok, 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 kochana, tył, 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 kochana, do samego rana.
Nie, nie zamieniłabym druhny. Nie zamieniłabym na nikogo innego.
Ma do nas anielską cierpliwość, wytrzymuje z nami, potrafi nas uspokoić i wyjeżdża na wszystkie z nami wycieczki, znajduje dla nas czas.
Z panią Sylwią współpracujemy od sześciu lat. Widoczny przykład działalności pani Sylwii to jest stanica obok tego obiektu, gdzie w czasie wakacji dzięki pani Sylwii, dzięki jej zaangażowaniu dzieci mogły spędzać wolny czas. Nasza młodzież ma alternatywę i dzięki pani Sylwii uczy się samych dobrych rzeczy, które będą naprawdę potem pomocne w życiu.
Każdy wykonany projekt, każda zbiórka, yy, każde jakieś spotkanie z ludźmi, yy, uśmiech przede wszystkim dziecka, no to to jest to, co, co daje największą satysfakcję, co daje te właśnie takie szczęście, spełnienie takich swoich marzeń. Każdy drużynowy w jakimś stopniu jest niezwyczajny. Czy sama się tak czuję? Nie, robię to, co lubię, to jest moją pasją, bo, bo nie pracuję zawodowo jako nauczyciel, nie jestem nauczycielem. Po prostu to jakoś takie wewnątrz mnie, uśpione kiedyś właśnie ten zuch harcerz, to teraz mogę to przelać jako drużynowa na, na moje dzieciaczki.
Byliśmy na warsztatach właśnie fotograficznych. Poznawaliśmy, jak teraz funkcjonuje praca fotografów.
Drużyna Lipczanie z Platerówki to jest drużyna, która najbardziej efektywnie współpracuje z naszym centrum. Miałam wakacje, zajęcia, takie przyrodnicze, oglądaliśmy sobie różne rzeczy, a potem to, co się widziało, przekładaliśmy to na język ekologii. I przyjeżdżał na te zajęcia wakacyjne chłopiec, który chodzi do gimnazjum, a gimnazjaliści nie są specjalnie chętni do takich działań, który przyjeżdżał na motorowerze z, no, z, z miejscowości dość oddalonej. I przyjeżdżał, i chciał, i cieszył się, i bardzo chętnie uczestniczył w tych zajęciach. No i to jest chyba najlepsze potwierdzenie tego, że, że jej praca jest potrzebna, ważna, bardzo dobrze odbierana i lubiana.
Jestem w kole gospodyń wiejskich we Włosieniu. To jest najstarsze koło w byłym województwie jeleniogórskim. Też w zespole Malwy folklorystycznym też śpiewam. W kole Sybiraków no to pomagam przy kronice i też właśnie wspólnie współpracujemy z drużyną, z kołem, organizując spotkania z Sybirakami, uroczystości Sybiraka. Też działam w Stowarzyszeniu Zamek Czocha i też są właśnie duże, duże, duże plany w rozwoju zamku, promowaniu, w ogóle promowaniu tutaj naszych terenów Górnych Łużyc.
Organizacje zawsze mogą na Sylwię liczyć, a ja już to naprawdę, <laughs> jak nie mam co się dzieje, to ja wołam Sylwię, Sylwia harcerzy i niepełnosprawni się cieszą, że poznają takich wspaniałych ludzi. I takim pierwszym działaniem, do którego Sylwia się włączyła wraz ze swoimi harcerzami, to było taka, taki projekt Uczymy się żyć razem. W ramach tego projektu niepełnosprawni, i to niepełnosprawni umysłowo muszę dodać, to nie była taka łatwa praca, i ludzie starsi wystawili, razem z pełnosprawnymi wystawiali sztukę teatralną pod tytułem Kopciuszek. Sylwia ze swoją drużyną przy, przygotowała scenografię. Przepięknie nam to wyszło i wszyscy byliśmy dumni, przedszkolaki. To była taka akcja, która się odbyła szerokim echem właśnie na terenie tutaj naszego miasta i całego powiatu nawet. A Społeczny Komitet Obrony Bezrobotnych jest koordynatorem Federacji Banku Żywności i, i przeprowadza tutaj na terenie naszego miasta akcję Podziel się posiłkiem i świąteczna zbiórka żywności. I właśnie to my zbieramy, różnie z Sylwią, wspólnie zbieramy, wolontariusze ze szkół, ale potem mamy pomoc właśnie z dystrybucją. W związku z tym tutaj w mieście jakoś sobie radzimy, a Sylwia ze swoim samochodem wjeżdża i dowozi naprawdę najbiedniejszych na terenie całej gminy, do najdalszych, gdzie na, bez Sylwii ta żywność by ta na pewno nie dotarła.
Co roku się przychodzi do tych osób I jedna pani wyciągła, mówi, słuchajcie, ja mam przez wszystkie lata wasze upominki, które wy do mnie przynosicie. No to to jest takie bardzo miłe, że jednak y, to jest warte, że, że nie, nie wolno zapamiętać właśnie o osobach starszych, bo oni czekają. Nam się wydaje, że, że a, może w tym roku nie pójdziemy, bo są inne zajęcia, ale nie, do tych osób trzeba, bo, bo jesteśmy taką iskierką, taką nadzieją. Włączam rodzinę w to wszystko i jest łatwiej, bo, bo mówię, no, z druhem Krzysztofem, z moim partnerem działamy w tym samym, jesteśmy harcerzami, jesteśmy instruktorami i to jest łatwiej, bo, bo, bo nie widzę właśnie, on rozumie mnie, ja rozumiem jego, synowie też pomagają, też y, angażują się, chociaż już są pełnoletni, właśnie w moją pracę i to mi pomagają.
Nie mamy życia prywatnego. Wszystko się obraca wokół harcerstwa. <laughs> Jesteśmy oboje zakręceni i działamy po prostu. Kurze w kąt, brudy pod dywan i, i działamy.
Chcieć to móc i, i myślę, że troszkę mojej woli, troszkę właśnie zaangażowania innych i dzięki właśnie innym, bo samemu to się w większości nie zrobi nic, prawda? Ale jeżeli ma się ludzi obok, obok siebie, no to, to jakoś to się toczy.
Kto raz przyjaźni poznał moc, nie będzie trwonił słów. Przy innym ogniu, w inną noc, do zobaczenia znów.